Zaczniemy od tego, co wydarzyło się wczoraj, bo sekretarz obrony U S A ocenił wczoraj, że członkostwo Ukrainy w NATO jest nierealne. Tak samo jak powrót do granic z dwa tysiące czternastego roku, mówi Pete Hegseth, który ocenia, że natomiast porozumienie z Rosją jest możliwe. No to w takim razie, panie generale, to już możemy powiedzieć, że to jest absolutny koniec marzeń Ukrainy o członkostwie w NATO?
Na pewno teraz tak. Uważam, że ta narracja, która została wczoraj wyartykułowana, nie jest wcale nową. O tym, że Ukraina nie będzie członkiem NATO, wiemy od dość dawna, ponieważ to pojawiało się często w narracji Waszyngtonu i w narracji wielu polityków polskich też. Natomiast uważam, że to nie jest sprawa przesądzona. Być może tak jak na dzień dzisiejszy, pewnie tak. Natomiast co do przyszłości nie ferowałbym takich wyroków. Historia dyplomacji uczy, że ferowanie wyroków przed rozpoczęciem negocjacji, rozmów jest nieuzasadnione, więc ja bym się wstrzymał z takimi wyrokami w stosunku do Ukrainy, bo Ukraina moim zdaniem przedwcześnie przez wielu polityków jest skazywana. Ja twierdzę, że wszystko się wyjaśni w najbliższym czasie, kiedy rozpoczną się rozmowy i wtedy będzie dopiero znana karta Ukrainy, jaką Ukraina będzie tą kartą grała. Na dzień dzisiejszy Trump dogaduje się, porozumie, porozumiewuje się z Putinem i być może z tego wyłoni się przyszłość Ukrainy, choć widać wyraźnie, że to Trump przekonuje Putina do tego, żeby Trump, żeby Rosja ustąpiła, żeby Rosja uległa, chociaż widać wyraźnie, że to postępowanie Trumpa raczej buduje przewagę Rosji. To jest niepokojące, że Putin wykorzystuje tą inicjatywę Trumpa do tego, żeby budować swoją przewagę, którą na pewno wykorzysta w negocjacjach.
Czyli rozumiem, że rozmowa Trump-Putin, telefoniczna rozmowa, do której doszło przecież w ostatnich kilkunastu godzinach, to nie jest do końca dobra wiadomość dla Ukrainy, Polski i Europy, z tego względu, jaka tutaj jest relacja między oboma panami.
No właśnie, to jest dla mnie przedwczesne, skazy- przedwczesne skazywanie Ukrainy na niepowodzenie, na to, że nie będzie, nie może na to liczyć, że będzie członkiem NATO i że nie odzyska terenów, które zostały utracone, i tym bardziej, że Trump nie mówił o tym, co będzie z obwodem kurskim. Czyli Trump gra swoją grę, wydaje się, że raczej odnoszę takie wrażenie, że stara się pozyskać łaski albo wedrzeć się w łaski Putina. Putin ma tego świadomość, że ma atuty w ręku i w ten sposób, tak jak wspomniałem, buduje swoją przewagę, zanim jeszcze się rozpoczęły negocjacje, jakiekolwiek rozmowy. I to jest niepokojące dla mnie.
To w takim razie zastanawiam się, jak do tej sprawy powinniśmy my podejść w Polsce, bo wielokrotnie nasi politycy, nasi przywódcy mówili tak, Ukraina, okej, powinna aspirować do NATO, powinna aspirować do Unii Europejskiej, ba, nie odpuścimy granic Ukrainy z dwa tysiące czternastego roku. Czy w takim razie nasze postrzeganie sprawy i nasza narracja, jeśli chodzi o politykę zagraniczną, powinna się tu zmienić, czy powinniśmy twardo stać na tym stanowisku, na którym stoimy od lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku?
Stanowisko polskie ewoluuje. Słyszał pan, że również politycy polscy mówią w tej chwili o tym, że Ukraina nie ma szans na NATO. Moim zdaniem, jeśli chodzi w ogóle o NATO, to nie jest to sprawa tylko Polski. Ja oczekiwałbym, że to NATO, Komitet Polityczny i szef NATO się w tej sprawie wypowiedzą. A na razie to oni głosu w tej sprawie nie zabierają, więc nie wychodźmy jako Polska przed szereg NATO. Jesteśmy członkiem NATO, mamy, mamy mówić głosem kolektywnym i ja bym raczej oczekiwał tutaj stanowiska przewodniczącego NATO, a nie tylko stanowiska Polski. Historia dyplomacji uczy, że zachowanie spokoju, zimnej krwi do rozpoczęcia negocjacji służy sprawie, a nie przedwczesne ferowanie wyroków, i nakłaniałbym polityków do tego, żeby jednak zachować spokój, stoicki spokój i żeby czekać na stanowisko kolektywne NATO.
Ja to się obawiam, że o ten stoicki spokój będzie naprawdę ciężko, tym bardziej, że mamy, panie generale, przecież kampanię wyborczą. Ale jeszcze jedna rzecz mnie zastanawia i już podobne opinie gdzieś tam w przestrzeni publicznej się pojawiają i chciałbym poznać zdanie pana generała na ten temat, bo tak jak pan mówi, powinniśmy poczekać, niech rozpoczną się negocjacje pokojowe, tylko że tutaj te negocjacje zaczyna Trump z Putinem. Ponad głową Wołodymyra Zełenskiego, ponad głową również Europejczyków. No i tutaj chyba uprawnione jest to skojarzenie tak zwanej nowej Jałty, drugiej Jałty. Co pan na ten temat sądzi?
Znaczy, wie pan, postawa Trumpa mnie nie zaskakuje. Przypomnę wszystkim jego spotkanie w Singapurze z Kim Jong-unem, gdzie to on zabiegał o spotkanie z Kim Jong-unem, żeby z nim rozmawiać i uważał go za swojego przyjaciela. To jest specyfika Trumpa. Ja ufam, że jego sztab we właściwym czasie wkroczy w tą sytuację i odpowiednio to rozegra między innymi z Putinem i nie da tanio sprzedać skóry Ukraińców. Tym bardziej, że to powinno być też, być też w naszym interesie. Proszę zauważyć, Europa generalnie milczy. Pojedynczy politycy się wypowiadają. Uważam, że nie mając do tego prawa, a Europa generalnie milczy. A my mamy prawo, i ja też tego oczekuję od Europy, że Europa zacznie mówić jednym głosem w interesie Ukrainy, czy w obronie, czy w jakimkolwiek innym celu, ale Europa powinna mówić jednym głosem. W tej chwili tego głosu nie słychać. I oczekiwałbym tutaj tego głosu, który by również dotarł do Trumpa, bo Trump sam na razie gra bez naszego udziału. My się sami wyłączamy z tej gry. Tego być nie powinno i uważam, że Europa powinna natychmiast podjąć działania dyplomatyczne, które by pozwoliły Europie do gry wrócić, żeby Trump również grał z Europą. Albo Europa z Trumpem.
Albo Europa z Trumpem. A czy Europa, patrząc na ewentualną perspektywę tego, że Ukraina nie będzie w NATO, no właśnie, czy Ukraina nie będąca w NATO to jest wystarczający bufor taki geostrategiczny dla nas przed Rosją?
Nie, to jest niewystarczające, to jest za mało, bo samo powiedzenie, że Ukraina nie będzie w NATO, to jest dużo za mało. Bo wszyscy mówili o tym, że NATO da gwarancję bezpieczeństwa Ukrainie. Więc ja bym bardzo oczekiwał od tego od polityków, że po tym, że powiedzą nie dla Ukrainy do NATO, to również powiedzą, jak będą wyglądały gwarancje bezpieczeństwa dla Ukrainy. To jest w naszym interesie, w interesie Ukrainy, a szczególnie w interesie Polski, która jest państwem przyfrontowym. A zatem tutaj bym oczekiwał inicjatywy rządu polskiego, polskich polityków, którzy powinni zabiegać o jasne sformułowanie, jak będą wyglądały gwarancje bezpieczeństwa dla Ukrainy, które będą tym samym gwarancją, gwarancjami bezpieczeństwa dla Polski.
To, to a propos bezpieczeństwa dla Polski.
Tego brak.
Trzy głosy, które mówią w tym samym tonie. Na początku Keir Giles, brytyjski ekspert od armii rosyjskiej, w rozmowie z Newsweekiem mówi tak. Rosyjska armia nie tylko nie straciła na tej wojnie, ale faktycznie się powiększyła. Jest większa o piętnaście procent niż podczas tego pełnoskalowego ataku na Ukrainę. To samo mówi ostatnio Wołodymyr Zełenski, który ostrzega, że Moskwa powiększa swoją armię i w przyszłości może zaatakować któreś z państw NATO. W podobnym tonie wypowiadają się także politycy litewscy. To panie generale, jak to jest z tą rosyjską armią? Bo trochę się naśmiewamy, że to niby taka druga armia świata, ale jednak Ukraińcy ją mm, osłabiają, rozbijają. Tutaj potrzebna jest pomoc ze strony Korei Północnej, ale cały czas jednak Władimir Putin tę armię wedle tych cytatów, wedle tych danych powiększa. To jest dla nas zagrożenie, musimy na to patrzeć poważnie.
Ten czas, kiedy można było się z armii rosyjskiej śmiać, minął bezpowrotnie. I to dwa lata temu, po załamaniu się ofensywy ukraińskiej w Zaporożu w czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Sprawą pierwszą jest to, że Rosjanie systematycznie odtwarzają swoją armię, odbudowują armię. Zawdzięczają to wszystkim temu, że przemysł zbrojeniowy Putin przestawił na gospodarkę wojenną, również licząc na wsparcie Chin, które bardzo pomagają materiałowo i technologicznie armii rosyjskiej. Rosjanie na przestrzeni ostatnich mm, kilkunastu miesięcy odbudowali potencjał, moim zdaniem, na poziomie trzech do pięciu dywizji nowych, dywizji, których tylko których pośród których tylko część jest na froncie. Reszta jest jakby dalej formowana, przygotowana, szkolona. I teraz gdzie Rosjanie skupiać będą ten wysiłek tych nowych formacji, które przygotowują, włączając ich udział z frontu, z udziału na, na wojnie z Ukrainą. To odtwarzanie korpusów w nowo powstałym Leningradzkim Okręgu Wojskowym. Tam są dwa korpusy armijne, czterdziesty pierwszy i czterdziesty czwarty, które się teraz odtwarzają. Każdej w sile jednej dywizji co najmniej i jednej brygady samodzielnej. I są to siły na kierunku i Nadbałtyki, i Finlandii. Nie należy, nie należy wykluczyć działań armii rosyjskiej poza wojną hybrydową, bo proszę pamiętać, że my jesteśmy w toku wojny hybrydowej z Rosją wzdłuż naszej wschodniej granicy, granicy wschodniej Nadbałtyki i wszystko to, co się dzieje w regionie Bałtyku, jest również wojną, wprawdzie hybrydową, ale wojną. A zatem Rosjanie przygotowują się moim zdaniem do tego, żeby ten potencjał, który odtwarzają, wykorzystać do destabilizacji sytuacji w regionie Nadbałtyki. Najsłabszym elementem, najsłabszym państwem w strukturze NATO w tym regionie jest Łotwa. Tam jest duża część ludności, to jest mniejszość rosyjska. Są tam, jest tam dużo prorosjan, a zatem jest to taki, bym powiedział, element, który, na który musi NATO szczególną uwagę zwrócić i przygotować Nadbałtykę do tego, że może być obiektem może nie agresji wielkoskalowej, ale może być obiektem wojny hybrydowej o dużej intensywności, o zwiększonej intensywności lub nawet ataków wybranych regionów Nadbałtyki. Głównie tu wskazuję na Łotwę.
Czyli w rejonie Bałtyku to Łotwa może znaleźć się ewentualnie na celowniku Rosji. To jeszcze jedna rzecz mnie, panie generale, zastanawia, którą chciałbym, żeby nam pan wyjaśnił. Jaką przewagę rosyjskiej armii, rosyjskim żołnierzom daje fakt, że rzeczywiście od trzech lat uczestniczą w wojnie, no można powiedzieć wprost, na kontynencie europejskim, w wojnie nowoczesnej, w wojnie z zastosowaniem dronów. Jaką przewagę daje to Rosji nad ewentualnie wschodnią flanką NATO, która do tej pory, tak jak polskie wojsko, jest przygotowana głównie, no bo głównie w takich konfliktach brała udział. Mówię tutaj o konflikcie ekspedycyjnym, bo my nie toczyliśmy przez wiele, wiele lat wojny na swoim terenie. Jaką przewagę to daje Rosji?
Przede wszystkim <clears throat> proszę zauważyć, że jeżeli chodzi o NATO, to NATO robi niewiele. Toczą się spory, kto ile da procent P K B. To są spory na poziomie politycznym. Nie zamienia się to w zdolności produkcyjne przemysłów zbrojeniowych państw europejskich, państw NATO, czyli nie rośnie potencjał tych przemysłów zbrojeniowych, jest on raczej, ma charakter wzrostu wyspowego, w niektórych tylko miejscach i niektórych obszarach tylko, głównie amunicyjnych.
Druga rzecz, nie wzrasta potencjał militarny wojsk. To, że mówi ktoś, że im wojsko, liczba wojska rośnie dwieście tysięcy, trzysta tysięcy żołnierzy się na sztuki nie liczy. Liczy się wojsko na bataliony gotowe do walki, na brygady gotowe do walki, na dywizje gotowe, gotowe do walki. W Europie tych dywizji nie przybywa, panie redaktorze. A u Rosjan przybywa. Mówiłem o tym wcześniej. Na przestrzeni ostatnich kilkunastu miesięcy sformowali trzy do pięciu nowych dywizji, świetnie wyszkolonych. Rosjanie wyciągnęli wnioski z tej wojny. Oni wyciągają wnioski, oni się szkolą w oparciu o umiejętności tych żołnierzy, którzy wyszli z frontu i szkolą młody narybek żołnierzy rosyjskich. I to jest ten potencjał, który Rosjanie wykorzystują. To są te przewagi, które mają Rosjanie nad nami. I ja zwracam uwagę naszym politykom, naszym wojskowym, panowie, weźcie się do roboty, bo widać wyraźnie, że poza propagandą sukcesu, pozornymi deklaracjami potencjał militarny nie wzrasta. Nie przybywa nam czołgów, nie przybywa nam B W P. Samoloty będą może po dwutrzydziestym, po dwa tysiące trzydziestym roku, czyli jeżeli pan premier Tusk mówi, że wojna może być za dwa trzy lata i ja się to z nim zgadzam, mówię o tej wojnie takiej, o której wspomniałem wcześniej na Łotwie, czyli takiej, bym powiedział, o skali ograniczonej, to może się okazać, że będziemy gotowi do wojny po wojnie, panie redaktorze. Zwracam na to uwagę. Albo rzeczywiście zdecydujemy się i podejmiemy działania, które przyspieszą proces przygotowania sił zbrojnych NATO i Polski do konfrontacji z Rosją, albo dalej będziemy grali pozorami i propagandą sukcesu, czego to my nie mamy i czego mieć nie będziemy. Nie zamienia się to w żołnierskie buty absolutnie.
To a propos, to a propos propagandy sukcesu, bo martwią mnie pana słowa, panie generale, i patrzę na to, co rzeczywiście dzieje się w polityce w tej sprawie, bo dwa miesiące temu prezydent podpisał ustawę, która miała umożliwić przekazanie trzech miliardów złotych na zwiększenie zdolności produkcji amunicji w Polsce. I kiedy rozmawiam z politykami, ostatnio rozmawiałem z wiceszefem M O N-u Stanisławem Wziątkiem, który mówi tak: kwestia fabryki tej wielkokalibrowej amunicji sto pięćdziesiąt pięć milimetrów to jest kwestia rzeczywiście kilkunastu miesięcy. No nie wiem, czy my możemy w te słowa wierzyć. Chciałbym, żeby pan generał to ocenił. Jak daleko jesteśmy od powstania fabryki amunicji w Polsce, tej amunicji sto pięćdziesiąt pięć milimetrów, amunicji artyleryjskiej?
Panie redaktorze, w listopadzie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w mediach publicznych, chyba tu was też, mówiłem, że należy powołać Narodowy Program Amunicji, że wszystkie siły, które dysponują w Polsce potencjałem, powinniśmy skumulować i rozpocząć budowę tego potencjału. Minęły Półtora roku minęło i co mamy? Nie mamy wiele. Coś mamy, ale jeszcze nie jest to, żeby zagwarantować sobie, zagwarantować sobie suwerenność technologiczną i produkcyjną. My nie możemy liczyć na Amerykanów i na Koreę w sytuacji, gdy dojdzie do konfliktu zbrojnego w Europie, bo dostawy, te łańcuchy dostaw będą zamknięte, będą zniszczone, będą kontrolowane w ramach wojny przez Rosję. Więc jeżeli nie zbudujemy swojego potencjału do produkcji amunicji, i nie tylko tu chodzi o amunicję, tu chodzi o artylerię, tu chodzi o e, sprzęt bojowy, czołgi, B W P i wiele innych, to nie przygotujemy się do tego, co może nas czekać. I tak jak powiedziałem wcześniej, będziemy gotowi do wojny po wojnie. Oczywiście pan minister Wziątek ma rację, budowa fabryki amunicji to jest od dwóch do trzech lat. I teraz to nie jest tylko budowa fabryki amunicji. To jest, to jest osiągnięcie zdolności do produkcji nitrocelulozy, nitroguanidyny, które są materiałami wyjściowymi do e, produkcji prochu, to produkcja prochu, ładunków miotających, to, to produkcja korpusów pocisków.
Wejdę w słowo, panie generale, bo my ten proch bazowy, ten proch bazowy potrzebny do produkcji tej amunicji cały czas importujemy, nie produkujemy go w Polsce, z tego co wiem.
Nie produkujemy i jeżeli będziemy tak działali, jak teraz działamy, to długo nie będziemy produkowali. I wie pan, jeżeli my mówimy o tych pieniądzach, to ja wiem, gdzie one pójdą. One pójdą e, na zakupy prochów i wszystkiego poza granice kraju, bo taka jest widać wyraźnie gra. Bo budowanie zdolności w sposób e, zorganizowany w Polsce nie przebiega. To, co się dzieje, nie ma charakteru zorganizowanego. A przecież mamy ministerstwa, mamy sektor państwowy, mamy sektor prywatny, który ma ogromny potencjał do produkcji amunicji. Czego tego nie skonsolidować, połączyć i w ramach jednego wielkiego wysiłku narodu tego nie zbudować? Nie wiem, dziwię się, że nikt o to nie dba, ale to jest dla mnie wyraz braku troski o bezpieczeństwo państwa polskiego. Budowa fabryki amunicji to dwa trzy lata, ale jeszcze jest jedna rzecz, panie redaktorze, to nie jest jedna fabryka amunicji. Amunicji potrzeba tyle, że tych fabryk, chociażby do tej wielkokalibrowej, o której pan wspomniał, kalibru sto pięćdziesiąt pięć, to trzeba dwie, trzy fabryki. My potrzebujemy milionów tej amunicji. Ja nie mówię o innych kalibrach, których też potrzebujemy, czy amunicja czołgowa, moździerzowa i inna. Więc tych fabryk trzeba kilka, to na pewno, i one powinny być rozproszone z uwagi na to, że to jest infrastruktura krytyczna i zawsze będzie narażona na uderzenia. Kumulowanie takiej fabryki w jednym miejscu, budowanie w jednym miejscu w przypadku uderzenia pozbawi nas możliwości produkcji amunicji dla polskiej armii. A my mamy magazyny puste, panie redaktorze.
To jeszcze muszę o jedną rzecz dopytać, która mi przyszła teraz do głowy. Nie wiem, czy pan generał zechce na ten temat się wypowiedzieć jako były dowódca wojsk lądowych, bo chciałbym jeszcze trochę w stronę tego Bałtyku skręcić, o którym powiedzieliśmy, bo jest coś takiego jak program Orka. Zainwestujemy w podobno trzy okręty podwodne. Jeden okręt po to, żeby działał rzeczywiście na Bałtyku, drugi okręt do spraw szkoleniowych, na trzeci okręt, żeby ewentualnie na nim wykonywać różnego rodzaju prace serwisowe, które byłyby wymagane. Zastanawiam się, czy my powinniśmy inwestować w ten Bałtyk i jak bardzo inwestować w kwestię Bałtyku, no bo skoro pan generał powiedział, że tam też ten teatr wojenny się przenosi.
Panie redaktorze, szanowni państwo, program Orka jest programem przed, przed dwunastu lat. To był jeden z czternastu programów operacyjnych, których współautorem byłem też ja jako wiceminister obrony narodowej. Wtedy marynarze uznali, że nasza marynarka wojenna uznała, że taki program jest potrzebny i taki program był prowadzony. W wyniku działań polityków program ten nam się nie udał, choć byliśmy w rozmowach z Norwegami i Niemcami zaawansowani o wspólnym osiąganiu tej zdolności. I wtedy myśmy wyartykułowali, marynarze wyartykułowali potrzebę trzech i ona powinna być tą właśnie wielkością, której polska marynarka potrzebuje. Zakładam, że polska marynarka potrzebuje okrętów podwodnych i nie jakichś pacyficznych, oceanicznych, tylko takich, które pozwolą działać w regionie Morza Bałtyckiego i w pobliżu Morza Bałtyckiego, myślę tu o Morzu Północnym, bo to są obszary naszego szczególnego zainteresowania, tym bardziej, że bardzo mocno powinniśmy się związać z państwami skandynawskimi, nordyckimi, bo to jest nasz wspólny interes, to region Bałtyku, który w mojej ocenie przy właściwej trosce polityków o wyposażenie między innymi polskiej marynarki, stworzenie sił, które będą siłami zdolnymi wojskach, wojsk lądowych do działania w regionie Bałtyku, to ta flanka lewa NATO jest najsilniejszą flanką w NATO. Myślę tu o Skandynawii, państwach nordyckich i Polsce i Nadbałtyce. I to jest flanka, która jest w stanie zagrozić Putinowi i on ma, ten, ma tego świadomość, dlatego, tak jak wspomniałem wcześniej, odbudowuje te dwa korpusy armijne w Leningradzkim Okręgu Wojskowym i prawdopodobnie po zakończeniu wojny wyprowadzi szóstą armię z Ukrainy i ją będzie dalej formował w rejonie Leningradu. I przypomnę jeszcze, że mamy obwód królewiecki, gdzie prawdopodobnie Rosjanie będą odtwarzali jedenasty Korpus Armijny, który tam zawsze był, a który teraz jest na wojnie w Ukrainie.
To jeszcze na sam koniec dwa pytania albo dwa pytania w jednym pytaniu, bo przed nami konferencja w Monachium, na której ma pojawić się Wołodymyr Zełenski, ma pojawić się przedstawiciel administracji Stanów Zjednoczonych w postaci wiceprezydenta J D Vance'a. Zastanawiam się, Czego możemy się spodziewać po tej konferencji? Czy ewentualnie jakieś negocjacje, plany pokojowe pójdą do przodu? Pamiętajmy też z tyłu głowy, miejmy, że Wołodymyr Zełenski złożył, chociaż przez wywiad w, dla portalu, dla gazety, dla brytyjskiego Guardiana, propozycję Putinowi, żeby wymienić się terytoriami, czyli Ukraina miałaby oddać przynajmniej część obwodu kurskiego w zamian za to, żeby Rosja oddała część zajętych przez nią terytoriów w Ukrainie. Co w tej sprawie, panie generale, czego możemy się spodziewać, no i jaka tutaj będzie rola tej konferencji bezpieczeństwa w Monachium, która już w ten weekend?
Panie redaktorze, Monachium mi się źle kojarzy. Mi się Monachium kojarzy z rokiem tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym, który się skończył źle. Dla Polski między innymi. Skończył się drugą wojną światową. A to tylko takie skojarzenie historyczne. Natomiast ja bym nie oczekiwał, że Putin zgodzi się na to, czego oczekuje od niego Trump, czego oczekuje od niego Zełenski, że wymienią się ziemiami za obwód kurski. To nie jest rozmowa na poziomie oczekiwań Putina. On nie będzie z Zełenskim rozmawiał, on będzie rozmawiał z Zełenskim tylko poprzez Trumpa. Jeżeli Trump ewentualnie nakłoni Putina do tego, żeby chciał rozmawiać z Zełenskim, wtedy Putin będzie z Zełenskim rozmawiał. Uważam, że Monachium czegoś się nie wyjaśni. To, co się wydarzyć może po zapowiadanej wizycie, bo przecież Putin zaprosił Trumpa do Moskwy, być może po wizycie Trumpa w Moskwie wiele się wyjaśni. Ja bym poczekał jeszcze z tym wszystkim, z wyrokami, jakimiś przesądzonymi kwestiami dopóty, dopóki ci dwaj panowie się nie spotkają w cztery oczy i sobie pewnych rzeczy nie uzgodnią, bo wiemy, że dyplomacja obu panów w tej chwili bardzo intensywnie pracuje, prowadzi uzgodnienia i one nie będą tego, tymi uzgodnieniami, które będą miały miejsce w Monachium.
To muszę jeszcze dopytać na koniec. Skoro Putin zaprasza Trumpa do Moskwy, myśli pan, że Donald Trump zdecyduje się na taką wizytę? Czy to nie będzie trochę wyglądało w ten sposób, że to Trump jedzie do Putina do, po prośbie? Czy wyobraża pan sobie lądowanie Air Force One chociażby na moskiewskim Szeremietiewie?
Znaczy, wie pan, Trump jest nieprzewidywalny, wiemy wszyscy o tym. Pamiętamy jego pierwszą kadencję, jego zachowania są podobne i teraz, więc nie chciałbym też przesądzać tej kwestii, ponieważ uważam, że po Trumpie się możemy wszystkiego spodziewać, nawet tego, że poleci do Moskwy. Poczekajmy na jego dalsze działania. Ja oczekuję, oczekiwałbym jednak mimo wszystko od nas, od NATO, od Unii Europejskiej zwiększonej intensywności działań politycznych przede wszystkim, żeby pomóc Ukrainie, żeby ją wesprzeć, ponieważ Ukraina nie może przegrać. Wie pan, ostatnio zauważyłem, że w naszych mediach jest bardzo dużo takich krytycznych adresu pod kątem armii ukraińskiej. Mówi się o dezercjach, o korupcji i tak dalej. Zgoda, na pewno te zjawiska towarzyszą armii ukraińskiej. Ale proszę zauważyć, panie redaktorze i szanowni państwo, że armia ukraińska, mimo przewagi strategicznej armii rosyjskiej, mimo tego, że Rosjanie mają tę inicjatywę strategiczną, armia ukraińska front trzyma. Odgryza się na poziomie taktycznym, ale front trzyma. Ja bym nie skazywał Ukrainy, jestem bardzo tym ostrożny i ja bym liczył bardzo na to, że Europa zintensyfikuje swoje działania, które będą Ukrainę nie deprecjonować, a wspierać.
I tą klamrą a propos Ukrainy zamykamy naszą dzisiejszą rozmowę. Generał Waldemar Skrzypczak, były dowódca Wojsk Lądowych, był moim gościem w Wirtualnej Polsce. Dziękuję, panie generale.
Dziękuję panu, dziękuję państwu. Miłego dnia.